Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj niestety, albo no niestety, niestety musiałem znowu wyjechać w pole za sprawą, czy może głównym winowajcą jest oto ten rzepak tutaj, który tak powystrzelał nagle w pszenicy. No i, i no zresztą w sumie czy moje zaniedbanie chyba, no pokrótce pewnie też, ale głównym, głównym czynnikiem było to, że temperatury były zbyt wysokie, by stosować jakiekolwiek herbicydy. No, przy takich dużych temperaturach w nocy znowu rosa i tak, kurczę, no nie było kiedy. Dzisiaj troszeczkę temperatura się obniżyła po naszych deszczach, które oczywiście nas ominęły. No i co? No trzeba było jechać. No zobaczcie, tak się pochylimy. Nie wiem, czy będzie widać, może zdejmę kamerkę. O, tu jest, wystaje gościu jeden. Także tak to się prezentuje. O, powystrzelał ten rzepak. Niesamowicie. No i co? Trzeba, trzeba go zwalczyć, tak? No bo tak, tak zostać nie może, na pewno. Yy, no on tam jest teraz w takiej fazie yy, pączków. Yy, bardzo łatwo będzie go, go zwalczyć, bo jest bardzo wrażliwy teraz. Mimo że jest tak duży, to jest bardzo wrażliwy. Yy, no i co więcej, jaki, jakoś innych na tej działce chwastów nie widać. Poszedłem też na kolejną, no tam znowu powyskakiwał mi haber i troszeczkę rumianu. To zresztą, zresztą na następnej działce podjadę, yy, zobrazuję yy, chwasty, które, które nam powyskakiwały. Pszeniczka jest zdrowa, jest ochroniona bugiem. Yy, jest zastosowany tutaj yy, też, yy, tak jak mówiłem yy, w, no, w filmie z zabiegu T jeden, czyli Medax. Skrzypionki, jak, jak widać, no pojawiają się. Nie dodawałem tutaj na razie nic, nic na skrzypionkę. Mam nadzieję, że jeszcze jej tak bardzo dużo, dużo nie ma. No ale wiadomo, pojawia się, więc trzeba już o niej zacząć myśleć. Wracając do pszenicy. Pszenica zdrowa, nie ma jakichś takich poważnych objawów chorób. Yy, mączniak, mączniak zrobił się różowy, tam gdzie był, yy, nowych, nowego mączniaka nie widać, także na razie, na razie jest, jest ok pod względem, że tak powiem, zdrowotności yy, pszeniczki. Rzepaczek, no rzepaczek to jest Clearfield. Yy, zastanawiałem się sam, yy, jechałem poprzeczniakiem i na poprzeczniak, kurczę, był tak w sumie nie cały poprzeczniak, yy, tylko osiemnaście metrów. No już pewnie się od razu domyślicie. Tak, zostało mi z jesieni koło siebie, koło domu robiłem, zwalczałem chwastoksem i przejechałem ten poprzeczniak i tu nad lasem kawałek. No i I tam czyściutko, nie ma w ogóle rzepaku, więc nie muszę poprawiać na, na, na dwuliścienne. Więc, yy, więc trzeba było zastosować Golda. Właśnie, czym jadę? Jadę Goldem, yy, czyli Florasulam z dwa cztery D w dawce zero osiem. Nie daję więcej, no bo jako tako, nie, nie jako tako, tylko normalnie jak <laughs> rzecz biorąc, nie ma innych chwastów prócz, prócz tego rzepaku, więc tak jak mówię, rzepak jest y, wrażliwy, jeszcze w tym bardziej w tej fazie. Y, tu efekt będziemy mieli w ciągu trzech dni, także też tam podrzucę gdzieś zdjęcie, jak ten rzepak się zachowa po zastosowaniu tego środka. Y, no dwa cztery D ma też dosyć długą rejestrację, więc tam yy, nie powinno nic się stać. Wiadomo, teraz jeszcze w warunkach takiej suszy każdy, yy, każdy zabieg jest, jest dla niej, czyli pszenicy, stresem, tak? Więc tutaj yy, no na pewno ona coś tu odczuje, no ale to, to nie powinno być yy, jakoś, nie wiem, bardzo, bardzo dla niej stresujące, aczkolwiek na pewno, na pewno to yy, jakoś, jakoś się yy, pszeniczka odczuje. Mam nadzieję, że się na mnie nie pogniewa i będzie wszystko ok. A rzepak, rzepak jak rzepak, mówiłem, że to jest Clearfield, tak, bo go nic nie wzięło. Yy, tym bardziej, że tu też Atlantisem yy, jechałem. Mamy tam sulfonylomoczniki, czyli ta sama, yy, ten sam, ten sam mechanizm działania, co i Mazomox, tak? Czyli ten rzepak Clearfield jest odporny na yy, Imazomox, substancję z Cleravo, więc tym samym odporny na sulfonylomoczniki. No i tym oto sposobem on został. A yy, boi się jak cholera, czy to dikamby, czy to M C P A, czy to dwa cztery D, czy to florasulam, tych, yy, tych oto substancji, które mają inny mechanizm działania, yy, reaguje na niego, wiecie w jaki sposób, że rzepak ginie. Dobrze, jeszcze chwileczkę, na następnym polu kilka słów, zmonitorujemy tam, co, jakie chwasty powyskakiwały, a tymczasem na razie jeszcze w tej z powrotem i przelatuję na następną działkę. Do usłyszenia. Witam ponownie, tak jak mówiłem, na kolejnej plantacji jestem. Króciutko tylko pokażę, o co chodzi. A no oto, troszeczkę zdejmę tę kamerkę, nie troszeczkę, tylko całkiem. No i tutaj mamy nasz yy, haber. Zaraz będzie na niebiesko kwit, bo już jest yy, bliziutko, tutaj już jakiś pączek jest. Także no to jest cała yy, woda na młyn, yy, która, która zmusiła mnie do tego też, żeby na tym polu przyjechać. Gdzieś tu też wcześniej widziałem yy, troszeczkę Albo takie niedobitki, o, rumianku. On został tutaj potraktowany. Ja wam zaraz to zobrazuję. Tu troszeczkę go Atlantis przy, przyciachnął, ale no ale no niestety gdzieś wzięło bydle, że tak powiem brzydko, odrosło. Nawet te korzonki, zobaczcie, ten korzonek jaki jest y, słaby, a tu młode, w takiej, w taką suszę młode gdzieś z boku wypuścił. No przecież to jest, to jest po prostu jakaś parodia. O, tutaj też powolutku zaczyna, no nie idzie go wyrwać. Ten jakby był obumarty, ale taki chwast i w taką suszę potrafi gdzieś tutaj się odbić. Zobaczcie, tutaj też. Nie, on tutaj ma troszeczkę y, obumartych tych liści. No ale jest, ale jest. A tego, y, tego chabra, no jakby w ogóle nie było widać, że coś się z nim działo. W ogóle. Zielony do góry wyskoczył i to na momencie, jeszcze niedawno chodziłem po plantacji, to tak nie za bardzo było go widać. No przyznam się też, że nie przyglądałem się specjalnie. Yy, wiecie, jak przechodzi się po plantacji i widać, że tu jest nie dość, że susza, to i ty między rzędziami nic nie widać. A jednak gdzieś tu, o, tu zobaczcie, jakie jest zagęszczenie tego. No i, i gdzieś to nie wiadomo kiedy odbiło. No i dlatego, dlatego yy, w tym przypadku Gold, żeby, żeby raz, dwa zadziałał, to jest przytulia, zobaczcie. I jest po przytuli, tak? Jeszcze gdzieś tam jakieś tam listki, coś tam zielone jest, ale z niej już nic nie będzie. Także yy, Atlantis przytulił sobie poradził w stu procentach, ale, ale z rumianek troszeczkę i ten przepuścił. Chociaż tu zobaczcie, nie wiem, jakoś się gdzieś dostało i tutaj też jest rumian. I niby on jest tutaj przyciachnięty, ale gdzieś jeszcze ta kawałeczek zielonej, chociaż to jest blado, blado zielony kolor, no i on jest w sumie, że tak powiem, spalony i ani, ani korzonka, ani nic nie ma, nie? Także no tutaj nie wiem, może jakaś większa dawka, kropla na niego lepiej poleciała i go zwalczyła, ale no nie chcę tu jakoś specjalnie yy, yy, mówić o tym, no bo nie, ma, nie mam większego, yy, większej wiedzy, czemu, czemu, co na to wpłynęło. Tutaj też jest przytulia zwalczona, tu tak samo. Proszę, miotła też. Także tu jest w przytuliu mamy spokój, a reszta, a reszta będzie zwalczona goldem. Małe ryzyko jest ze wszystkim, bo już jest dosyć późno. A drugie kolanko raczej, raczej jest na pewno, nie chce mi się wyrywać tego, bo jest... Chociaż czemu nie? Jo, już wyrwałem. Wyrwałem.
Założę teraz na głowę kamerę. Mam mało bakterii, więc to będzie takie jeszcze szybciutkie. Zobaczcie, co tu dwa źdźbła zostały. Ciekawe, czy to w ogóle się utrzyma. No i jak to wygląda te kolanko, tak? Mamy już je tutaj. Czy oberwiemy tutaj jeszcze jedno? Dlaczego, dlaczego się boję o, o, o ten produkt? No bo tu jest dwa cztery D i to też, też działa jako regulator, więc, więc to jest, to jest, no wiadomo, zawsze jest ryzyko, tak? Tym bardziej, że zobaczcie, gdzie te drugie, drugie kolanko wyszybowało. Nie wiem, czy to będzie widać, o tak przelecę. O, tu mamy jedno, drugie, no i zaraz pewnie o trzecie już gdzieś na tej wysokości jest. Tak gdzieś tutaj, także, yy, także powinno, no jest wiadomo, jest, jest ryzyko, yy, zabawy akurat to nie, tutaj nie, nie, <laughs> nie tędy droga, ryzyko jest, no ale trzeba je podjąć, bo wiadomo, haberek będzie tutaj niebiesko. No i tym oto akcentem kończę dzisiejszego vloga. Do usłyszenia w kolejnym, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.